Cześć, witajcie. Jak widzicie, mamy przepiękny dzień. Może nie jest najcieplej, ale to bardzo dobry czas, żeby zacząć już sadzić rośliny cebulowe. I tutaj część moich zgromadzonych w tym roku cebul to jest naprawdę kropelka w moim cebulowym morzu. W tym odcinku dowiecie się, ile cebul w tym roku będę sadzić, jakie odmiany i pokażę Wam, jakich znaczników będę w tym roku używać. Zapraszam na ten odcinek. Coraz więcej mówi się o tym, że warto wybierać rośliny cebulowe ze sprawdzonych sklepów. I bardzo się cieszę, że dużo się o tym mówi. Dzisiaj chciałabym Wam polecić dwa sklepy, w których ja kupuję cebulki, bo to, jak duże są te cebulki, wpływa potem na to, jak duże mamy kwiaty. Tak samo jeżeli chodzi o zdrowie cebulki, czy po prostu o przechowywanie w sklepie. Jest bardzo dużo czynników, które wpływają na to, jak nasze cebulki będą rosnąć. I to jest jeszcze przed etapem posadzenia przez nas tych cebulek. Moje dwa ulubione sklepy to Zakazany Ogród i Lilie Tulipany. I zaraz Wam pokażę dlaczego. Po pierwsze, chciałabym najpierw powiedzieć o tym, jak dużą wagę dziewczyny przywiązują do tego, żeby klient był zadowolony. I to nie chodzi tylko o to, żeby robić sobie piękny PR, tylko właśnie o taki bezpośredni kontakt. Kiedy kupujemy jakiś towar kwiatowy, roślinny, to zależy nam na tym, żeby on był jak najpiękniejszy, żeby odmiany się zgadzały. Ale czasami jest tak, że nie z winy właśnie sprzedawców, pośredników, taka odmiana może być pomylona. I doświadczenie mi pokazało, że właśnie w tych sklepach bez problemu zgłaszacie reklamację, jeżeli coś się dzieje, i dziewczyny natychmiastowo odpowiadają, wymieniają towar i nie ma żadnego problemu z komunikacją. W Zakazanym Ogrodzie mamy Ewelinę, w Lilie Tulipany mamy Madzie. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają cebulki tulipanów z tych sklepów i porównajcie je sobie wyglądem. Ja akurat w tym roku takich nie mam, ale z tymi marketowymi. Tutaj mam cebulkę od Ewelinki. Zobaczcie, jaka piękna, zdrowa cebula, duża, z błyszczącą skórką. Nie ma tutaj żadnych pęknięć ani zmian chorobowych.
No i u Madzi też zobaczcie, jakie piękne, duże, dorodne cebule. I tego właśnie oczekujemy od cebulek, które kupujemy. Żeby były duże, zdrowe, bo tylko takie cebulki dadzą nam gwarancję zdrowych kwiatów wiosną. I na to przecież czekamy, żeby mieć piękne, obficie kwitnące rabaty wiosenne. Być może macie ochotę wprowadzić do swojego ogrodu w tym roku również czosnki ozdobne. No i tutaj <laughs> mam dla Was prawdziwą ciekawostkę. Zobaczcie, jak duże czosnki ma w swoim sklepie Madzia, Lilie Tulipany. To jest odmiana White Giant. A tutaj pokażę Wam jeszcze drugą. Jest to odmiana Ambasador. <laughs> I naprawdę spójrzcie na to. Coś niesamowitego. Już ta cebula White Giant wydawała się duża, natomiast Ambasador, no jestem bardzo ciekawa, jakie kwiaty nam dadzą tak duże cebulki. Nie miałam jeszcze tak dużych czosnków w swoim ogrodzie, tych odmian w ogóle nie miałam. Jedynie odmianę Purple Sensation i coś jeszcze białego, ale już nie do końca pamiętam. Kupowałam te cebulki na wyprzedażach w markecie i to oczywiście też możecie zrobić. Uważam, że w takich pełnowartościowych cenach w markecie te cebulki, które oni oferują, to nie jest dobra oferta. Poczekajcie na wyprzedaże i wtedy naprawdę warto sobie przebrać takie cebulki, które w marketach zostały, bo one często są w takich foliowych woreczkach, które gorzej oddychają niż papier, więc tam mogą się te cebulki niestety, ale w nie za dobrych warunkach przechowywać. Ale możecie trafić także na zdrowe i jak najbardziej w takich promocyjnych cenach na koniec lata jeszcze upolować jakieś ciekawe odmiany. Jeżeli chodzi o opakowania właśnie, to spójrzcie, papier to jest najlepsze rozwiązanie. U Eweliny na przykład macie takie kartonowe pudełka z otworkami. Nie dość, że są przepiękne, to bardzo funkcjonalne. Dzięki temu cebulki w środku mają dobry obieg powietrza, ale takie papierowe torebki również są wspaniałym rozwiązaniem. Dzięki temu nawet jeżeli macie wcześniej te cebulki w domu, jeszcze nie jest odpowiedni czas na sadzenie, no to bezpiecznie w takich opakowaniach możecie je przechowywać, a jeżeli kupiliście w markecie w foliowych opakowaniach, to radzę Wam, aby je jednak wyjąć. Można je przełożyć na przykład do torebek śniadaniowych, właśnie takich papierowych. No i zawsze pojawia się pytanie, czym sadzić rośliny cebulowe? Do wyboru mamy wiele opcji, tutaj należy wybrać po prostu taką, która najbardziej nam odpowiada. Ja w tym roku będę korzystać ze szpadla szkółkarskiego, który jest bardzo długi, dzięki czemu mogę się wkopać na odpowiednią głębokość już za pierwszym razem, nie muszę tej dziurki dłużej wykopywać głęboko. Zdecydowałam się na taki sposób sadzenia głównie w tym roku, ponieważ mam do zagospodarowania świeżo stworzoną wiosną rabatę i tutaj pomiędzy bylinami są jeszcze bardzo duże wolne przestrzenie. Takie właśnie plamy cebulowych nasadzeń zaplanowałam na przyszłą wiosnę Dzięki czemu będę miała tutaj kolory skupione ze sobą w jednej odmianie. Wiadomo, niektórzy lubią miksować odmiany, miksować rodzaje roślin cebulowych. Ja będę sadzić plamami i po raz pierwszy chyba w swoim ogrodzie wybrałam takie rozwiązanie, ponieważ jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Tak jeszcze nie robiłam. Możecie wybrać również takie ręczne narzędzie. To jest łopatka w kształcie, nazwijmy to tulipanem. Bardzo dobrze można się nią wbić właśnie głęboko. Tutaj sadzicie pojedynczą cebulkę, nie tak jak przy pomocy szpadla robimy jedną dużą dziurę, tam wkładamy kilka cebulek, tutaj robicie sobie pojedynczą. To jest też dobre rozwiązanie, jeżeli macie gęsto obsadzone rabaty już wcześniej i dzięki temu nie będziecie uszkadzać innych roślin. Możecie wybrać również klasyczną łopatkę, możecie użyć sadzarki. Mamy do wyboru także wiertełko, które się wkłada do wkrętarki, ale u mnie ziemia jest bardzo mocno zbita i przyznam Wam szczerze, że w zeszłym roku się bardzo namęczyłam tym wiertełkiem. Także w tym roku stawiam na ręczną robotę w postaci kopania większych, szerszych dziurek. No i tam będę wkładać po kilka roślin cebulowych. Na pierwszy ogień idą u mnie czosnki ozdobne ze względu na swoje rozmiary. Zaczynam od nich, ponieważ chciałabym je fajnie rozłożyć, aby efekt w przypadku czosnków był właśnie taki w szachownicę, trochę białych, trochę fioletowych i one pomieszane ze sobą, a dookoła będą tulipany sadzone odmianami. No i tak błądząc po rabacie przypomniałam sobie, że przecież to jest świetny czas, najwyższa pora, żeby pochować już też swoje poidełka. Spuścić z nich wodę, schować do środka domku. Teoretycznie one są mrozoodporne, ale nie będę ryzykować, że pęknie. Szkoda by mi było, bardzo jest ładne, bardzo je lubię. Także wyleję wodę, zabieram do domku i dzięki temu mam dodatkowe miejsce na czosnek. O, tu już nawet zobacz, możesz pokazać, że zamarzło.
Poidełka ceramiczne możecie umyć po prostu ciepłą wodą z płynem do mycia naczyń albo użyć mydła potasowego. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest także letnia woda i odrobina sody oczyszczonej. To są takie patenty, które pomogą Wam zadbać o dobrą kondycję tych ozdób ogrodowych. Przyjacielem roślin cebulowych w moim ogrodzie jest corocznie mączka bazaltowa. Możemy nią zaprawić cebulki. Ja po prostu wsypuję trochę takiej mączki do każdego dołka. Dzięki temu zmniejszamy ryzyko chorób grzybowych i ryzyko uszkodzenia cebulek. To jest jak taki talk. Kiedy cebulka jest tym oprószona, no to ma taką powłokę bezpieczeństwa, a dzięki temu też będzie pobierała sobie substancje odżywcze właśnie z tej mączki bazaltowej. I co najważniejsze, możemy ją bezpiecznie stosować teraz jesienią, bo ona nie będzie pobudzała tych roślin do wzrostu, nie ma w niej azotu. Na jaką głębokość sadzić cebulki? Nie wszyscy to wiedzą, a jest bardzo dobra praktyka i bardzo prosta. Przyjmuje się, że jest to trzykrotność wielkości takiej cebulki. Czyli w przypadku tak dużych czosnków warto mieć naprawdę głęboki dołek, a im mniejsza cebulka, tym mniejszy. Jak wspominałam, wsypuję sobie troszkę mączki bazaltowej do gotowego dołka, potem wkładam cebulę i na to jeszcze troszkę mączki. No i teraz już wystarczy zasypać. No i jeszcze będę zaznaczać te miejsca, w których posadziłam sobie dane odmiany roślin cebulowych, bo warto wiedzieć jednak, żeby później takiej cebulki wiosną na przykład, kiedy będziemy dosadzać byliny, nie uszkodzić. Bardzo często zamawiamy rośliny przez internet i wtedy przychodzą one z dobrych sklepów, zabezpieczone między innymi takimi patyczkami, albo drewnianymi, albo bambusowymi. I one są właśnie świetne do tego, żeby je wykorzystać na przykład w takim momencie, albo w sezonie podwiązywać rośliny, albo właśnie teraz pozaznaczać sobie, gdzie posadziliście cebulki, tak aby właśnie później nie uległy uszkodzeniu. Oznaczanie roślin w ogrodzie to jest bardzo ważna sprawa i przekonałam się w tym szczególnie w przypadku dali, do których przyczepiałam sobie kartonikowe etykietki, ale niestety one się rozmokły, no i później nie wiedziałam, gdzie mam jaką odmianę. No i tutaj już nie popełnię tego błędu. Kupiłam ostatnio, bardzo długo szukałam, metalowe znaczniki, które posłużą mi przez lata. Będę mogła sobie zmywać te napisy i zmieniać w zależności od zapotrzebowania. Teraz, dopóki jeszcze tworzę nową rabatę, nie wiem, jakie będę miała odmiany, jeszcze nie będę ich pamiętać, no to właśnie zastosuję do roślin cebulowych. I teraz od razu opowiem Wam trochę o tym, jakich pisaków używałam, ponieważ okazuje się, że to też nie jest taka prosta sprawa. Najbardziej sprawdził mi się czarny, wodoodporny pisak, który był nie do zmycia, nie wybacza błędów już na etapie pisania i po prostu trzeba go usuwać zmywaczem do paznokci, więc wydaje mi się, że on będzie najbardziej odporny na warunki atmosferyczne. Natomiast jak widzicie, chyba najpiękniej wyglądają takie srebrne i złote markery z tym zielonym kolorem. Niestety, mimo to, że są to pisaki permanentne, no to na metalu lubią się ścierać i tu możecie zobaczyć na tej etykietce, jak niestety to wszystko się roztarło. Wymyśliłam sobie patent, że żeby już nie szukać dalej, bo to zajmuje trochę czasu, zabezpieczę te napisy i wpadłam na pomysł, że przecież mam w domu stare lakiery do paznokci i po prostu zamalowałam taki napis bezbarwnym lakierem do paznokci. Wykorzystałam produkt, którego już bym i tak nie użyła, a może sprawdzi się ten patent. Spróbujcie. Mam też sposób na to, aby rozróżniać, które rośliny były z którego sklepu dziewczyn. Czarne i takie chłodno-złote napisy są od Eweliny z Zakazanego Ogrodu. Natomiast ten ciepły złoty i srebrny są ze sklepu Lilie Tulipany. Dzięki temu będę mogła później wiosną raportować dziewczynom, jak ma się towar od nich. Pewnie jesteście ciekawi, ile dokładnie cebulek będę w tym roku sadzić. Na razie wyszło mi 223 cebulki. W porównaniu do poprzednich lat to jest jakieś 2 razy więcej niż najwięcej, ile miałam. Ale udało mi się ostatnio znowu zdobyć jedną z nagród na Instagramie i kolejne cebulki są w drodze do mnie. Także <laughs> niesamowita będzie to wiosna, piękna, kwitnąca. A dokładne odmiany, jakie rośliny wybrałam, znajdziecie w wykazie na końcu tego wideo oraz na moim Instagramie Rodos w lesie. Bardzo dziękuję Wam, że obejrzeliście ten odcinek. Jestem ciekawa, ile Wy cebulek w tym roku wsadzacie. Wiem, że niektórzy mają 2 razy więcej niż ja, a może jeszcze więcej. Jestem ciekawa, koniecznie dajcie znać.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam Was, abyście to zrobili. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi filmami ode mnie, a przecież fajnie wiedzieć, co się u nas nawzajem dzieje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.